Dużymi krokami zbliża się wiosna i bolesławieckie placówki kulturalne planują na tę porę roku ożywienie swojej oferty. Taką premierową propozycję dla mieszkańców miasta ma m.in. Bolesławiecki Ośrodek Kultury.
Po raz pierwszy w Bolesławcu widowisko teatralne przeniesione z National Theatre z Londynu, sztuka Williama Shakespeare'a pod tytułem Wiele hałasu o nic. W nowej aranżacji przygotowana przez Simona Goldwina.
Londyński National Theatre to renomowana scena znana na świecie pod nazwą Teatr Narodowy Wielkiej Brytanii. To też jedna z trzech najwybitniejszych scen brytyjskich, które finansowane są z publicznych pieniędzy.
W głównych rolach występują znani aktorzy Katrina Parkinson i John Heffernan, znany chociażby z Drakuli. Dodam jeszcze, że jest to wydarzenie o charakterze premierowym i serdecznie Państwa na to zapraszam.
Ten spektakl będzie można obejrzeć w czwartek 16 marca o godzinie 18. Jest też w ofercie Boku propozycja wyłącznie już kinowa.
Chcemy zaproponować Państwu kino kobiece. I tak uruchamiamy cykl Kobiece Wieczory Filmowe. Będziemy starali się systematycznie pokazywać nie tylko paniom znane i uwielbiane przeboje filmowe. Zapraszamy do nas, do Kina Forum w Bolesławcu na wieczory w dobrym towarzystwie.
28 kwietnia odbędzie się projekcja pierwszego filmu z tego cyklu, a mianowicie słynnej i kultowej już hollywoodzkiej produkcji Przeminęło z wiatrem George'a Cukora i Sama Wooda z niezapomnianymi kreacjami Vivien Leigh i Clarka Gable'a.